Ok, zobaczmy teraz, jak możemy prosto udostępniać nasz projekt komuś innemu. Pewnie myślicie, po co, po co to robić. Powiem Wam, że jest to świetna funkcja, ponieważ przykładowo, jeżeli chcecie mnie poprosić o pomoc, czy kogokolwiek innego, bo coś, nie wiem, coś wyklikaliście, coś, coś w waszym, waszej stronie nie działa tak jak trzeba i, i po prostu nie umiecie rozwiązać tego problemu, to możecie mi udostępnić swój projekt na zasadzie read only, czyli ja mam jakby do niego dostęp, natomiast nie mogę Wam go kompletnie zmienić, ale mogę na nim pracować, dzięki czemu jeżeli macie jakiś problem, to ja po prostu mogę wejść w ten projekt, zobaczyć, co jest tam nie tak i zrobić Wam na przykład wideo, jak to wszystko pozmieniać, i wtedy otrzymacie ode mnie film, na którym pokażę krok po kroku, co było źle, dlaczego i, i wtedy możecie zrobić to jakby na własną rękę. To te wszystkie zmiany, które ja wprowadzę do projektu, one są niezapisywalne, więc yy, nie mam kompletnie jakby praw do zarządzania waszym projektem. I teraz jak to się robi? Jeżeli mamy, mamy już otwarty projekt, to yy, idziemy sobie do, oczywiście do Project Settings i tutaj u góry, u góry mamy guzik Share. Domyślnie każdy projekt ma share'owanie jakby wyłączone, więc klikamy w ten guzik Share i przestawiamy tutaj ten switch i w tym momencie tworzy się link. Możemy go od razu sobie skopiować i ten link wysyłacie po prostu innej osobie. I zobaczcie, jak ja teraz wejdę na ten link, to mam dostępny jakby ten wasz projekt, no w tej chwili to jest mój projekt, natomiast tu u góry już jest status, że to jest read only, czyli jakiekolwiek zmiany, które tutaj wprowadzę, nie zostaną zapisane w waszym projekcie. Natomiast mam teraz pełen dostęp do tego, więc mogę sobie wejść, załóżmy, nie wiem, w daną funkcję i zobaczyć, co tutaj jest porobione w ustawieniach i po prostu to naprawić. Podczas pracy nad tym projektem mogę oczywiście nagrać screen i wtedy wam go udostępnić, dzięki czemu będziecie mogli po prostu odwzorować to, co ja zrobiłem sami już w swoim projekcie. Także jest to naprawdę świetna funkcja, szczególnie jeżeli pytacie na przykład kogoś na forum, to tak samo udostępniamy tam projekty i ludzie od razu wam pomogą.